Wstajemy, tak? Pyk, wstajemy.
W sobotę wieczorem inscenizacja szturmu Dworca Gdańskiego poprzedziła rozpoczęcie 21. biegu Powstania Warszawskiego. Na starcie stanęło 4000 osób. To największa impreza organizowana przez miasto dla uczczenia powstańczego zrywu. Do pokonania były dwa dystanse, 5 i 10 kilometrów, ale nie wynik był najważniejszy. Wielu biegaczy w ten sportowy sposób chciało uhonorować pamięć tych, którzy polegli w walkach. 1 sierpnia o godzinie 10 pod pomnikiem Mokotów Walczy 1944 w parku imienia generała Gustawa Orlicz-Dreszera zainaugurowano obchody 67. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego na Mokotowie. Pod pomnikiem upamiętniającym powstańców Mokotowa złożono wieńce. Następnie z parku wyruszył Marsz Mokotowa. Ulicą Puławską w stronę Dworkowej, gdzie znajduje się obelisk pamięci 119 pomordowanych powstańców. Po drodze zatrzymano się przy tablicy upamiętniającej twórców słynnego powstańczego Marszu Mokotowa. Na lotnisku wojskowym na Okęciu każdy mógł zobaczyć samoloty przygotowane do przelotu nad Warszawą. Największe zainteresowanie budził wielki transportowy Hercules. To on 1 sierpnia miał rozrzucić nad Warszawą 100 tysięcy ulotek przypominających o godzinie W. Na 5 minut przed 17 Hercules pojawił się nad Warszawą. Poleciały ulotki. Syreny, dzwony, klaksony aut. Warszawa na minutę zamarła. Na niebie pojawiła się biało-czerwona wstęga.
Tego dnia do późnych godzin wieczornych warszawiacy odwiedzają Powązki Wojskowe. Chylą głowy w zadumie nad powstańczymi mogiłami. Bo Warszawa pamięta. Wieczorem na placu Piłsudskiego tysiące warszawiaków zebrało się, żeby śpiewać niezakazane piosenki.
www.um.warszawa.pl.